Cześć, siemanko, z tej strony Nolif. Dzisiaj ostatni odcinek, ostatnia postać do odblokowania Emz. Odblokowaliśmy już tyle postaci, jest tutaj totalnie wszystko. Mamy na totalnie wszystkim star... Znaczy nie mamy, ale możemy mieć na totalnie wszystkim Star Power. I dzisiaj finalny odcinek, można powiedzieć. Jeżeli wam się podobała ta cała przeprawa, no to zostawcie łapkę w górę. Nie będzie dzisiaj progów łapek, możecie po prostu sami zostawić, jeżeli uważacie, że ta seria zasłużyła na to. Pieniędzy wydaliśmy multum. Ponad pięć tysięcy zeta, żeby wymaksować to konto. Kupę czasu, bo codziennie wbijałem praktycznie po dwa tysiące pucharków, żeby odblokowywać wam postacie do odcinka. No i niedługo to konto będzie pewno już wasze, więc zostawiaj łapkę, subskrybuj, jeżeli chcesz, żeby to konto było twoje. No i ten odcinek musiał kiedyś nadejść. Idziemy odblokować ostatnią postać. No i dobra, jesteśmy na naszym super koncie i to ostatni odcinek z odblokowywania postaci. Na szczęście jeszcze tego konta nikt nie wygrał, więc całkowicie będzie praktycznie zrobione na sto procent. Przypominam, że jeżeli wam się odcinek podoba, to możecie zostawić łapkę w górę, a jeżeli chcecie wygrać to super konto, na którym, patrzcie, jest totalnie wszystko, jeszcze starperów brakuje, ale je też będziemy odblokowywać, no to wystarczy, że Wystarczy, że zasubujecie mój kanał, wtedy dostajecie kod, oczywiście po jakimś czasie wpisujecie go tutaj, klikacie w swój super prezent. O, PaySafeCard sto złotych, super. I wpisujecie tutaj swój nick, a tutaj zaraz obok wpisujecie maila. Wpisujecie maila, odbieracie nagrodę. Na mailu znajdzie się wam sto złotych PaySafeCard, także zachęcam, zachęcam. A mi nie bez powodu jest potrzebne sto złotych dzisiaj, ponieważ, a to zresztą zaraz zobaczycie, ale na początku odblokujmy sobie wszystkie tryby i zastanawiacie się, czemu Frank jest wymaksowany, bo ostatnio w odcinku wam mówiłem, że gram innymi postaciami też niż z Alei Pucharków i powiedziałem, żebyście mi dali chociaż jeszcze jedną postać, żebym nie musiał siedzieć dwa dni i wybraliście Franka, także mamy Franka i Frankiem możemy zagrać gdzie? No dajmy ten nowy tryb, Frank ma dużo życia, może się uda, nie, nie jestem pewny totalnie, nie grałem Frankiem, ale on ma dużo życia, więc wystarczy się skampić w krzakach i powinno być git. Brakuje nam tylko dwóch pucharków, więc piąte miejsce już powinno być dla nas ratującym miejscem. Okej, mapa jest... No nie grałem przez ostatni dzień, bo miałem dosyć Brawl Starsa, wbiłem prawie dwa koła pucharków w jeden dzień, więc to jest o wiele, o wiele za dużo. Powiem wam szczerze, że dwa koła pucharków to jest mega duża sprawa i jeżeli, jeżeli potem miałem grać w Brawla, to już totalnie mi się nie chciało, uwierzcie. Czy my to... Mhm. Czy my te skrzynki hitujemy? I niestety dostałem, mamy ósme miejsce, yy, więc nam tylko chodzi o piąte miejsce. Tym Frankiem może być ciężko na tym trybie, ja wiedziałem od początku. O! O, gitara, tutaj się uleczyliśmy trochę, żeby ta Jess się od nas odwaliła. W ogóle tu każdy ma mało życia z tego, co widzę. O, nie, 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 nie. Znowu mi się zbugował ruch, nie? Znowu mi się zbugował. Dobra, nie żyję przez to. Barley mnie zabije sto procent.
O, dobra, zabiliśmy Barleya, to nie wiem jak to się stało, ale dzięki. Na pewno już mamy Emz, czyli postać, która wbiła całkowicie niedawno najnowszy brawler i czytałem komentarze. Nolif, współczuję ci wbijanie znowu dwa tysiące pucharków, Emz, X D. Dobra, czy ta bomba zabije? Tika nie mamy szans z Tikiem raczej, więc to on nas po prostu zniszczy. Dobra, ona ma tam Jess. Jess, weź coś zrób. No nie, prawie. Musimy się wbić. Musimy się wbić. No dobra, nie wbiliśmy się jednak. Jess była za mocna, ale trzecie miejsce daje nam i tak całkiem sporo, ponieważ daje nam sześć pucharków i to już jest Emz na naszym koncie, więc całkiem kozak i tak dobrze się udało jak na kompa, tym Frankiem, na tym, na tej mapie Picobello. Dobra, w każdym razie mamy ostatnia postać, ale zanim ją zrobimy, no to oczywiście bierzemy wszystko po drodze, co można wypaść. Obstawiam, że raczej nie wypadną nam żadne y, tam star powery z tych skrzynek. O, z tej może, mega boxik, muszę go otworzyć. Co prawda zmarnuję go na golda, dokładnie, i na gemy, ale to nic się nie dzieje. No musieliśmy jakoś, przecież nie da się ominąć nagrody, bo właśnie ktoś się pytał, czemu otwieram, zamiast na przykład od razu odebrać Emz. O, tylko widzicie, nie da się odebrać od razu, mnie cofa do poprzednich nagród. Także dla osób, które nie wiedzą, że tak jest, bo wtedy to ja wiedziałem, żebym sobie odblokowywał postać i tymi rzeczami ją pakował, nie? No i mamy w końcu Emz, także siemanko, dziesięć na dziesięć, więc to jest ostatnia postać z Alei Pucharków i pewno jesteście ciekawi, co będziemy robić, ale to zaraz wam powiem i dlaczego w ogóle wpisałem dzisiaj kodzik, ponieważ sto złotych jest mi mega potrzebne na dwie super oferty, które mam tutaj w sklepie, także myślę, że oferta numer jeden będzie kupowana teraz, w tym momencie i od razu oferta numer jeden będą nam wypadać rzeczy do No Emz, od razu nam wypadł. I najlepsze jest to, że mam tylko te sto złotych i mam nadzieję, że to wystarczy w zupełności na to, żeby jakby te konto wymaksować, bo ile tutaj? sto sześćdziesiąt trzy, no jak będzie tak padało, to może się uda. Także tylko te skrzynki, co tutaj widzicie, nic więcej, nie? Ale szkoda nie kupić tych ofert, a jakby paysafe cardy, które kupiłem, nie doszły do mnie, więc, więc musiałem skorzystać z tych, które są na stronie do wygrania też. Więc no myślę, że nikt się nie będzie gniewał, wy też możecie takiego wygrać, nie? I pamiętajcie, to konto też może być wasze. Dobra, sto gemów to się przyda na kolejne megaboxy, bo w tych czterech jeszcze pewno nie wymaksujemy Emz, szczególnie jak będzie nam leciało po sto czterdzieści osiem. Dobra, w trzy skrzynki zrobiliśmy prawie pięćset, nie no to jest git, to powinno się udać. Będziemy mieć prawie tysiąc po otwarciu tego pakietu, więc to jest całkiem spoko, sto pięćdziesiąt siedem, tak, będziemy mieć prawie tysiąc, no prawie, będziemy mieć dziewięćset ileś. Więc jeszcze dwie skrzynki tutaj w tym pakiecie. Piszcie też, czy kupujecie te pakiety, jeżeli macie oferty. O, sto dziewięćdziesiąt sześć, to może się uda, bo mm, ja nie zawsze, głównie do nagrywania je kupuję. O, i będzie Star Power.
Ale tutaj tylko sto dwanaście przez to, więc nie ma tysiąca. A Star Power do Rico! O fajne, kule Rico są mocniej. Dobrze, spoko, spoko. Bierzemy, bierę, bierę, bierę to w ciemno. No i, a tu mam jeszcze event ticket za darmo. Okej, bierę oczywiście. Mamy dwieście siedemdziesiąt dziewięć, więc możemy za to kupić kolejne megaboxy i myślę, że tymi megaboxami już powinniśmy sobie wbić wszystko, więc wszystko jest wyliczone, calculated. tysiąc sto dziewiętnaście, więc cieszę się, że na ten odcinek nie musiałem zmarnować kupę siana, bo naprawdę zawsze kupa siana idzie. Dobra, M sto pięćdziesiąt i jeżeli będzie dobra skrzynka, to będzie ostatnia skrzynka. Ostatnia skrzynka w ogóle ever, do, która odblokuje jakieś na star pointy do postaci. sto siedemdziesiąt ileś brakuje. Czy to będzie to? Nie. Więc tak, to będzie to. Więc już ludziska więcej na tej, na tym koncie więcej się już nie da zrobić, ponieważ mamy totalnie, jakby powiedzieć, wszystko poza oczywiście Emz, ale Emz też wchodzi teraz już na maksa na tym koncie, więc witamy Emz w gronie Star Powerowej postaci, Star Powerowych postaci.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Siemanko i ostatni klik, już więcej nie będziemy ulepszać postaci na tym koncie, więc historyczny moment. Ktoś taki epicki, epicką sklejkę z tych wszystkich odcinków powinien zrobić. Epicka muzyka, wiecie o co chodzi, tak jak maksujemy. No i mamy wszystko, ludziska, wszystko, całe konto jest w postaciach. Zresztą zobaczcie, więc zostały nam do odblokowania tylko wszystkie Star Powery i konto jest całe, gotowe.
Hashtag no filter. I'm so overpowered about this.
I oczywiście zagramy sobie, może sobie zagramy ten tryb y, Solo Showdown. Y, I teraz tak, zastanawiacie się pewno, co dalej. Jeszcze na pewno będą dwa odcinki co najmniej z tego konta, co najmniej dwa odcinki. Jeden odcinek to będzie z, mm, z walki z robotem i będę tam doładował, doładowywał mm, dużo ticketów.
I'm so overpowered about this.
No i spróbujemy z dużą ilością ticketów oczywiście zobaczyć, jak nam pójdzie, ile uda nam się skrzynek wyfarmić i tak dalej. To będzie pierwszy odcinek, a drugi odcinek no to będzie z tych rzeczy, które wyfarmimy, z tych ticketów całych, spróbu- spróbujemy sobie odblokować wszystkie Star Powery, w sensie myślę, że z tysiąc małych skrzynek powinno wystarczyć w zupełności. Dobra, tutaj nie wiem, jak się zająć bez tak, takiego celowania. Okej, dobra. Tutaj mamy Mortisa. Mortis raczej nam nie grozi, chociaż... Oj, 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 przegraliśmy. Ej, jednak jestem mega noobem. Dobra, powiem tak, tu trzeba ewidentnie celować na tym trybie, ale nie, tak się nie poddamy. Jeszcze raz musimy to zrobić, albo, albo jeszcze raz to zrobimy. Jeszcze raz, bo to było najgorsze podejście ever normalnie, naprawdę. Przepraszam was, że tak wyszło, ale jeżeli to będzie dobre, to M R C to wytnie i nie widzieliście.
They say she's too wrapped up in herself.
Jeżeli M R C będzie dobry, to, to wytnie poprzednie podejście i nie widzieliście go.
Hashtag haters. Oh, I can finally breathe again.
Dobra, cyk. Wszystko idzie dobrze, Emz jest super, nie widzieliście poprzedniego podejścia, co się stało wcale, nie wiecie nic totalnie. Mam nadzieję, że teraz będzie o wiele lepiej, a będzie, bo celuję oczywiście tym dymkiem, a jak tym dymkiem się... No chodź byku, dobra, cyk, mamy go. Także tak powinno to wyglądać od początku. Ja nie wiem, co się stało w poprzedniej grze, coś się nie nagrało, nie było nas słychać, ale teraz jest wszystko ok. Także fajnie, Emz na dziewiątym poziomie wygląda o wiele lepiej niż Emz na pierwszym poziomie, bo mam na swoim koncie na pierwszym.
Buy some zombie by me.
I powiem wam szczerze, że jest przepaść pomiędzy tym, jak go nabiję. Tutaj, a tutaj. Ale w ogóle tutaj są same Emz. My tutaj killujemy sobie jedną. Oczywiście jak killujecie na tym trybie, bo ja go teraz cały czas grałem, to odnawiam wam życie całe, więc to jest całkiem spoko. I oczywiście jak zadajecie obrażenia, to też... No zresztą co ja wam tłumaczę, wiecie lepiej pewno ode mnie, co się tutaj dzieje. Dobra, tutaj ta Emz mnie niepokoi. Ten osiem bit u góry ma najgorszą sytuację. On będzie zaraz musiał spuszować. Dobra, niech se strzeli jeszcze raz. Strzel. Żebym wiedział, że jesteśmy bezpieczni. No strzel. On nie chce strzelić. Dobra, to zrobimy taką akcję.
Buy some zombie by me. I'm like feeling
Dobra, nie było szans, nie było szans, niestety. Tutaj w tym trybie zazwyczaj osoba, która atakuje druga, ma przewagę, o dziwo, nad osobą, która atakuje pierwsza. No Emz nie będzie moją ulubioną postacią, ale to już wy będziecie sobie ją maksować, ponieważ ja na tym koncie osiągnąłem wszystko.
I'm so overpowered about the.
Mamy wszystkie postacie i ostatnie odcinki nas czekają już niedługo, więc yy, napiszcie, co myślicie o tej serii, czy wam się podoba, czy nie. I niedługo na sto procent, jeżeli już nikt nie wylosuje tego konta, to jakoś będziemy je po prostu rozdawać dla subskrybentów i osób, które mają kod. A żeby mieć kod, no to wystarczy zasubować. Dobra, trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia i cześć!